Czy można zrywać kłosy w szabat? Pytają się ludzie Jezusa. A tak pytając współcześnie, czy można w niedzielę pracować? Czy można w niedzielę pójść do sklepu coś sobie kupić? Czy można w niedzielę w czas wolny, świąteczny, chociażby zająć się jakimś sportem, taki wysiłek? Jeszcze i nie pytają, czy w niedzielę albo święta, czy można pójść na działkę, popracować sobie i tak dalej, i tak dalej. Witam wszystkich słuchaczy i sympatyków dobrych mediów. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Ten fragment dzisiejszej Ewangelii mówi właśnie o tym, kiedy sam Pan Jezus pyta, czy w szabat można zrobić coś dobrego czy złego. Życie uratować lub zabić. A więc zobaczmy, że to Jezus wskazuje na życie. Jakże wielka wartość, wielki dar Pana Boga, żeby nie tylko tym ziemskim życiem się ucieszyć, uradować, ale przede wszystkim zobaczyć w tym ślad Boga, Jego obecność, Jego dobroć. Przez to, że Bóg nam daje ten czas wytchnienia. A jak jest współcześnie? No my ludzie współcześnie narzekamy między innymi na to, że ciągle brakuje czasu. I ciągle właśnie ten czas na odpoczynek, na świętowanie z Bogiem, obecność z Nim czy przy Nim zamieniamy na wszystko inne, które czasami albo częściej nam to życie ziemskie po prostu wyrywa, wykrwawia. A więc myślę, że warto ten czas świąteczny dla nas zobaczyć, że tam z tym wszystkim obecny jest Bóg. W kolejną niedzielę, kolejny dzień świąteczny czeka Bóg, żeby dać nam wytchnienie. Jezus mówi, życie ocalić czy zabić. A więc nie tylko możemy to nasze ziemskie życie afirmować, cieszyć się nim, ale też dostrzegać, że Bóg przez ten czas świąteczny, regularny, nas przygotowuje do wiecznej obecności z Nim samym. Dlatego warto ten czas właśnie odkrywać w taki sposób. Cokolwiek czynimy, niech to będzie czynione dla dobra swojego, bliźnich, ale przede wszystkim, albo na pierwszym miejscu, <clears throat> dla samego Jezusa, Jego obecności w naszym życiu, żeby w ten sposób odkryć to, co nas czeka już po śmierci, czyli życie wieczne z Nim samym. I tam będziemy już właściwie cały czas świętować. I tego wszystkim życzę, wszystkim sympatykom, słuchaczom dobrych mediów. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i do zobaczenia w następną niedzielę.